Multi, wiesz co? Pokazałbyś w końcu jakąś fajną bitwę. A ja na to: da się załatwić! Moi drodzy, witam was serdecznie i dziś mam potyczkę ponownie na jednym z najciekawszych pojazdów, czyli lodówka mobilna, dobrze uzbrojona, ale papierowa maszyna, która idealnie sprawdzi się w tej potyczce na mapie Linia Zygfryda. Co będzie tutaj wyjątkowego? Ano już sama pozycja, jaką ten gracz zajął, i to też jest bardzo fajne, możecie to sami wykorzystać i to działa. O co chodzi, słuchajcie, w zajętej pozycji przez tego gracza? Ustawiamy się za y, kilkoma drzewami i tutaj jest także odpowiedni dystans, aby rywale nas po strzale nie zobaczyli. I tym samym możemy sobie celować na bardzo, bardzo ciekawy przestrzał po lewej stronie, a rywale nawet nie będą wiedzieć, od czego dostali. Jak to wygląda w praktyce? No cóż, tysiąc sześćset siedemdziesiąt uszkodzeń w obiekta dwa pięć siedem i żarówka się nie zapaliła. I to jest, słuchajcie, najpiękniejsze. To jest dwieście osiemdziesiąt pięć metrów, ale mówię, tu są krzaki i one nam bardzo pomagają. Po prawej stronie teoretycznie ta trzydziestka, na nią też czekamy, ale póki co się nie wychyla, więc z nią problemu nie ma. No dobrze, powiedzmy sobie teraz parę słów także o newsach, bo dzisiejszy pojedynek także uzupełnimy o newsy ze świata World of Tanks. Jakie na dzień dobry? Może parę słów o misjach, które zdecydowanie ucieszą początkujących graczy, zawodników, którzy grają w WOTA od niedawna. I teraz powiedzmy sobie o tym, jakie wymagania trzeba spełniać, aby załapać się na te misje. Misje będą dostępne dla nowych graczy, którzy nie rozegrali jeszcze tysiąca bitew i nie mają pojazdów szóstego poziomu i wyższych po ukończeniu unitarki. Unitarka to chyba każdy wie, co to jest. To są te takie misje, kiedy rozpoczynamy przygodę z WOTem i uczymy się sterować myszką, konfiguracja jazdy, wsad, strzałki, no wiecie, najprostsze rzeczy. I podczas tych misji zaawansowanych delikatnie bardziej, będziemy starali się opanować mechanikę i aspekty gry, takie jak rozbudowa pojazdów, personalizacja, wyposażenie, działanie perków, takie też dość raczej łatwe do załapania sprawy, także to nie będzie nic trudnego, misje będą proste. Na przykład odblokuj piąty tier. Z tego jasno wynika, że każdy z was, kto nie ma jeszcze szóstego tieru, tylko jakąś na przykład, nie wiem, czwórkę, piątkę, zarejestrował się tydzień temu albo dwa dni temu, ja tak często robię, kiedy zakładam konto dyszka w tydzień, spokojnie będzie mógł w tym wziąć udział. No ale jeśli grasz dłużej, no to delikatnie problem jest z tymi misjami. Czy są one warte świeczki, czy ta gra jest naprawdę warta tego? Wydaje mi się, że nagrody są dobre. Wydaje mi się, że naprawdę jest o co się tłuc. Już teraz powiem wam, jakie, słuchajcie, będą nagrody. Do zdobycia będzie wyposażenie typu siatka maskująca, Będzie do zdobycia, słuchajcie, sporo materiałów eksploatacyjnych, srebro, wolne doświadczenie i teraz najciekawsze, dziesięć albo nawet jedenaście dni konta premium, to zależy, złoto, dokładnie sto złota i rezerwy na zarabianie, rezerwy na expa, rezerwy na doświadczenie dla załogi, dużo rezerw. Także jest o co walczyć. To nie jest tak, że nagrody są jakieś fatalne, typu zwykłe zestawy naprawcze. Nie, nie, nie. Są także lepsze, przyjemniejsze nagrody. Teraz p-, pokażę wam, słuchajcie, parę przykładowych misji. Na przykład, y, już pierwsza z nich. Za wystarczy odkryć piąty tier. Za odkrycie piątego tieru otrzymujecie sto golda. Przyjemnie? Przyjemnie. Lecimy dalej. Za kolejną misję pod tytułem yy, trzeba mieć, słuchajcie, jakiś pojazd z jedenastu nacji w wocie. Dostajecie dziesięć tysięcy srebra, pięćset wolnego expa. Także naprawdę to nie są trudne misje albo wygraj bitwę dwadzieścia pięć tysięcy srebra. <laughs> No, misje są bardzo, bardzo przyjemne, a nagrody naprawdę też nie są jakieś yy, słabe. Mówię, za na przykład misję yy, jedną dostaniecie pięć rezerw na zarobki, trzy tysiące wolnego expa i dziesięć dni konta premium. No kurde, rewelacja, misja jest banalna. Także jest o co walczyć i początkujący gracze będą mieli od teraz dużo łatwiej. Ja też, kiedy będę robił challenge dycha w tydzień, będę miał od razu łatwiej. Co poza tymi nagrodami, bo to oczywiście nie wszystko. To są nagrody takie, wiecie, osobiste. Ale poza tym otrzymacie jeszcze T trzy cztery osiem pięć M, czołg szóstego poziomu na wypożyczenie. I jakby było mało, będziecie mogli wybrać sobie dowolny czołg szóstego tieru i dostać go za friko. Chcesz mieć baboka szóstego tieru? Jesteś masochistą? Będziesz mógł go zgarnąć. Będziesz chciał T D K? Nie wiem, S U sto? Będziesz go mógł wziąć. Także tutaj też ukłon w stronę graczy. No i też widać, że to działa tak, że wielu graczy będzie mogło szybko mieć szóstkę, tak? Dość szybko będzie można mieć od teraz szósty poziom. Nie trzeba będzie, wiecie, grać tam na przykład tydzień, tylko tam dwa dni i zdobywasz szósty poziom. A to jak szybko zdobędziesz ten szósty poziom za darmo od Wargamingu, wbierz go sobie, to już zależy od tego, jak szybko będziesz robił te misje. A misje są łatwe, więc raczej jest to kwestia jednego dnia. Albo paru godzin, też zależy jeszcze jakie będą wszystkie misje, bo powiem szczerze, nie znamy wszystkich misji, znamy część. To też jest dość istotne, ja pokazałem wam już parę przykładowych.
Także to jest pierwsza informacja, bardzo, bardzo ciekawa. Druga dotyczy już maskowania, a tak naprawdę farb, które nakładamy na czołgi. Chcę wam powiedzieć, już chyba o tym wspominałem, że od nowej aktualizacji będzie można malować czołgi farbami szóstego poziomu premium, czyli na przykład typ sześćdziesiąt cztery, japoński Tygrys, Tiger sto trzydzieści jeden. Wszystkie te pojazdy będziecie mogli pomalować farbą na fioletowo, zielono, czerwono, można też na biało-czerwono, kamuflaż zimowy, ładnie wygląda, ja taki mam na paru czołgach. To jak najbardziej będzie możliwe i poza tym również taka opcja dojdzie dla czołgów z drzewka ósmego poziomu. Przypominam, obecnie jest to tylko dla dyszek z drzewka i ósemek premium, więc jest delikatna zmiana, więcej pojazdów będzie do wyboru. A teraz, moi drodzy, już piękny strzał obiekta dwa sześć trzy i tym samym na koncie mamy już dwanaście tysięcy uszkodzeń. Ładnie tutaj kolega pofarmił. No i zostały już tylko dwa pojazdy, T trzydzieści, T dziewięćdziesiąt dwa Babok. Chłodna kalkulacja, gdzie lepiej pojechać? Po T trzydzieści, która jest na ogrysku, ma trzysta pięć H P, czy po artę, która nie była jeszcze wykryta, więc pewnie ma fulla. Oczywiście, że po artę jedziemy po artę, bo jeden to arciarz, arta zawsze pierwsza, i po drugie dlatego, że bardziej się opłaca. Tyle tylko, że T trzydzieści snajper już padł, polski gracz przypuszczam, i jest gonitwa po tą artę, a cholera wie, gdzie ona jest. Wydaje mi się, że jest w dole. Ja bym tak był w krzaczku ustawiony, przycelowany i czekał tylko na takiego delikwenta w lodówce. To byłoby przyjemne, jakby tak rąbnąć w lodówce sto dziewięćdziesiąt dwa. Ostatnio strzelałem w grilla, też ładnie weszło. No i niestety T V P jest szybszy i to on kończy ostatnią lufę. Mimo wszystko źle nie jest. Cztery fragi, dwanaście tysięcy uszkodzeń. Przyjemnie, oj zdecydowanie. Także mam nadzieję, że taka potyczka wam się podobała. Przy okazji omówiliśmy sobie parę newsów, a ja serdecznie zachęcam was do oceniania, komentowania i subskrypcji kanału, aby nie przeoczyć kolejnych materiałów. I oczywiście życzę miłego dnia. Na razie, cześć!